Siema, z tej strony Crash Test Chanel. Dzisiaj rozwalimy sobie śliweczki. Rozwaliliście system, bo zrobiliście 10 łapek w górę w 5 minut. U nas 9 subów w 10 minut, więc to jest bardzo dużo. Dzisiaj mamy też gościa specjalnego, zapraszam. Jak masz na imię?
Antek.
A kogo chciałbyś pozdrowić?
Moją siostrę cioteczną.
Dobrze, jak się nazywa?
Madzia.
Dobrze. Antek dzisiaj będzie mi pomagał rozwalać śliwki. Proszę, masz śliwkę. I najpierw ja rozwalę oczywiście. Subujcie nasz kanał, bo jak będzie 100 subów, to robimy wielki specjał. Polecam. Dobra. Pierwszy Antek rozwal z całej petardy. Tu. No, rozwal. No. Jeszcze raz walnij.
No to... A może bez pestek? O!
Nie, z pestką wrzucaj. Tak bardzo mocno. No. Rozwalił, pokaż kamerzysta. Rozwalił śliweczkę. Tak wygląda rozpierdzielona śliwka, proszę bardzo. Oczywiście ekologia musi być, więc wywalamy do śmietnika. Śmietnika nie wcelowałem. Dobra. Łap, Antek. Dobra. Teraz ja rozwalam jedną. Uwaga. I patrzcie na mistrza. Rozwaliła się na części całe. Jest super. Pokaż. No. Oczywiście ekologia. Sprzątamy. Pyk. Posprzątaj, Antek. Tak. Kolejna śliweczka leci. Pyk. Leci śliweczka za 3, 2, 1. Tak się oto rozwaliła. Bardzo dobrze się rozwaliła. Proszę bardzo. Ekologia wywalamy. Teraz Antek rozwala ostatnią śliwkę. Z całej siły. No tak słabo trochę ci poszło. Bardzo słabo, jeszcze raz. No ja walnę. No i poszło. Antek wywal. No i co? No i to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, co chcecie za następny film. I siema!